Szanowni Państwo, przechodzimy do głosu mieszkańców. Paweł Momro.
Nie no, ja chciałem powiedzieć, że ja współczuję panu prezydentowi i państwu radnym, no bo nawet teraz przed chwilą ten głos pana prezydenta, no to było trochę takie też tłumaczenie się, no z jednej strony zwracanie uwagi poprzednikom, mówcom, natomiast ewidentnie wyczuwam, że pan prezydent troszeczkę odczuwa, że wygląda na wsadzonego na minę. Ten projekt ma wiele wad, ma wiele mankamentów i chyba nawet nie o wszystkich tutaj wspomniano. Ale współczuję też państwu radnym, ponieważ to państwo macie głosować, macie podjąć decyzję i na przykład podejmiecie jakąś decyzję, tak? I zagłosujecie i na przykład wyjdziecie i będziecie się z ludźmi pewnie jakimiś spotykać i trzeba będzie na przykład popatrzeć w oczy ludziom z dzielnic, które protestowały. I to nie jest tak, że tylko radni dzielnicowi sobie protestowali przeciwko tej strefie, tylko ludzie autentycznie przychodzili i z nimi rozmawiali. Nie byłem jedynym u siebie, ale wymienię. To było Stare Miasto, Grzegórzki, Łagiewniki, Borek Fałęcki też podjęły taką uchwałę, czy tam rezolucję, Swoszowice, Bieńczyce, Mistrzejowice, Nowa Huta. Ale może wyjedziecie gdzieś państwo za miasto na przykład na weekend, prawda, odpocząć. I tam też spotkacie ludzi, państwo radni. I na przykład będziecie musieli zmierzyć się ze wzrokiem ludzi, którzy nie chcą tej strefy i których reprezentanci w tych gminach wokół Krakowa w Małopolsce przyjęli uchwały, rezolucje, apele. Proszę was, Radę Miasta Krakowa, nie przyjmujcie w takim kształcie strefy. Jest to Wieliczka, Zabierzów, Siepraw, Krzeszowice, duże miasto, Kocmyrzów, Luborzyca, Lubień, Iwanowice, Proszowice, Igołomia, Wawrzyńczyce, Koszyce, Sułkowice i też przed kilkoma dniami doszło Nowe Brzesko. I są kolejne gminy, z tego co wiemy, które też mają zamiar zabrać głos. Więc ja współczuję państwu i proszę o namysł i o podjęcie sensownej decyzji i o to, by się państwo radni nie dali też nabrać na ogromną, naprawdę ogromną falę manipulacji, jaka się tutaj przetacza. Manipulacji na przykład tym, że SCT poprawi jakość powietrza, bo naprawdę nie poprawi. Warszawska SCT pogorszyło się powietrze rok do roku po wprowadzeniu. U nas w Krakowie bez SCT się poprawia. Sprawdźcie, jak wygląda rok po roku. Zresztą jak ma ta strefa, drodzy państwo, poprawić, skoro wjedzie do niej, ja specjalnie przygotowałem, tych przykładów mam mnóstwo, ale wjedzie do niej na przykład Ford F-150, trzyletni, i on emituje zgodnie z normą, która się kwalifikuje, panie dyrektorze, on może legalnie jeździć po pana przepraszam, po strefie, która tu będzie uchwalona. On emituje 340 mikrogramów na kilometr, a nie będzie mogło wjechać na przykład auto o nazwie Fiat Seicento, na pewno znane wielu tutaj obecnym, które przy silniczku 1.1 emituje 143. Czyli jeden Ford jak trzy Fiaty Seicento. Dalej, ogromna fala manipulacji leci na państwa z punktu takiego, że dla tego projektu nie ma alternatywy. Albo ten, albo żaden. Będą nie wiadomo co, kary, KPO. No, Warszawa przyjęła, uchwaliła strefę bardzo daleką od ideału i nikt jej KPO nie zabrał. Na 7% miasta jest ta strefa, panie prezydencie, panie dyrektorze, na 7%. A wy, drodzy państwo, macie głosować strefę, która 67% obejmuje, a tak naprawdę całe miasto, bo ogromna większość tego, co jest wyłączone, to jest teren po dawnym kombinacie. I tak samo nie dajcie się państwo złapać na to, że ludzie tylko protestują, no bo kto by tam coś popierał, kto by coś proaktywnie za czymś się opowiadał. No jest oczywiście sterta przykładów w skali ogólnopolskiej, naszej krakowskiej, że jak ludziom na czymś zależy, to potrafią dać głos, że są za. Ostatnio nawet, nie wiem, tak dla CPK inicjatywy. Ale drodzy państwo, to nie jest żadna fikcja. Ten głos mieszkańców, a mówimy o 9 tysiącach.
Dziękuję panu. Bardzo dziękuję. Minął czas.
Minął czas. Dziękuję bardzo. Zagłosujcie państwo, nie dając się nabrać na te wszystkie manipulacje.
Dziękuję. Dziękuję. Mamy jeszcze jedno zgłoszenie mieszkańca, pan Andrzej Dziurzyński.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dla porządku powiem, że zgłaszałem się jako jedna z pierwszych osób i nie wiem, jakieś tutaj wyniknęły błędy po stronie urzędu. Też to jest pewna wiadomość, która być może, do której wrócę może jeszcze za chwilę. <clears throat> Szanowni państwo, wadliwa jest ustawa, która obowiązuje. Samo miasto, same władze miasta to przyznały, bo nie zaskarżyły orzeczenia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Jest co prawda nieprawomocne to orzeczenie, ale władze miasta to przyznają. Projekt obecnie procedowany również jest wadliwy. Z tego względu chciałbym zwrócić uwagę na jeden przepis, który jest w tym nowym projekcie zasadny i który warto poprzeć. Jest to przepis, który odnosi się do uchylenia poprzedniej uchwały. Szanowni Państwo, tu chciałbym się już o pewnych generaliach była mowa. Wiele trafnych argumentów tutaj padło. Chciałbym się odnieść w dużym stopniu do treści uzasadnienia. Jeżeli chodzi o konsultacje, to tutaj jedną z wad obecnie procedowanego projektu jest oczywiście tryb, który jest niezgodny z ustawą, gdzie jest wskazane wyraźnie, że dopiero po odniesieniu się do wszystkich uwag zawartych w uwagach w konsultacjach prezydent może złożyć projekt uchwały. Jak wiemy, złożył ten projekt właściwie dzień czy dwa po rozpoczęciu konsultacji. Konsultacje skończyły się przedwczoraj. No i ta, że tak powiem, chronologia wskazuje na bezprawne procedowanie.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o konsultacje, to także w uzasadnieniu jest tylko mowa o poprzednich konsultacjach, bo siłą rzeczy nie mogło być mowy o obecnych. Natomiast nie ma nic na temat przebiegu tych konsultacji. Jest powołanie się na jakieś badania opinii publicznej, o której mało kto słyszał. Nie ma podanej żadnej próby, kto przeprowadzał, w jaki sposób. Natomiast jest to duża część uzasadnienia, która może sprawiać wrażenie, że krakowianie chcą strefy czystego transportu. Istotna sprawa jest taka, że wiele gmin okolicznych zgłasza swój sprzeciw wobec tego kształtu. I tu się odniosę do argumentu, który można wywieść z uzasadnienia do uchwały. Wcześniej było przewidziane w poprzednim projekcie, że ma być pięcioletni okres przejściowy dla mieszkańców Krakowa. Teraz jest wskazano tak. Tempo wymiany floty musi być rozciągnięte w czasie. Pierwotna propozycja zakładała, że będzie to rozłożone na 5 lat. Wymiana takiej liczby pojazdów w krótkim okresie byłaby nie tylko nieplanowanym obciążeniem finansowym, na co zwracali uwagę uczestnicy konsultacji, dla bardzo dużej grupy gospodarstw domowych, ale jednocześnie wyzwaniem rynkowym. Konieczne byłoby zapewnienie znacząco wyższej podaży samochodów na rynku niż obecnie. Jak wynika, nie wiem, czy to są prawidłowe dane, natomiast jak wynika z danych zawartych w uzasadnieniu, dotyczy to 100 tysięcy samochodów. Jeżeli chodzi o liczbę samochodów, które przyjeżdżają z tych okolicznych gmin, to jak to było wskazywane przez przedstawicieli władz i większości tutaj radnych, jakby koalicji przedstawicieli, to 200 kilkadziesiąt tysięcy samochodów wjeżdża. Jeżeli proporcje są podobne, czyli jak 100 tysięcy w stosunku do 400 tysięcy w mieście, to również 1/4 z tych dwustu kilkudziesięciu tysięcy to by było 60 tysięcy, więc podobnie jak przy poprzednim projekcie musiałaby następować mniej więcej średnio wymiana 20 tysięcy samochodów rocznie. Jak wskazano w samym uzasadnieniu do uchwały, jest to niemożliwe. Tak więc, podsumowując, odbiera się prawo wjazdu, bo w ciągu tych 3 lat, kiedy będzie możliwy wjazd za opłatą przez osoby spoza miasta, te osoby nie są w stanie wymienić tych pojazdów. Tak wynika z uzasadnienia do tej uchwały. Więc odbiera im się prawo do przemieszczania się. I nie możemy się tutaj porównywać do jakiegoś Londynu, do Niemiec, gdzie komunikacja zbiorowa i każdy, kto był na zachodzie, w tych dużych miastach, wie, że ta komunikacja zbiorowa jest bez porównania lepiej rozwinięta. Panie, które tutaj mieszkają przy torach kolejowych, to zazdroszczę generalnie.
Dziękuję. Proszę pana, dziękuję bardzo.
Wiele osób spod Krakowa nie ma takich szans. Dziękuję.